Wyobraź sobie świat, w którym każdy aspekt Twojego życia, od rozrywki po codzienne potrzeby, jest dostosowany indywidualnie do Ciebie, a wszystkie produkty i usługi dostępne są na żądanie i dostarczane prosto do Twoich drzwi. Brzmi jak science fiction? Nic bardziej mylnego. To rzeczywistość życia na abonament, nowego modelu konsumpcji, który stopniowo staje się normą w naszym szybko zmieniającym się świecie. Według badań firmy Zuora w latach 2012 do 2020 firmy działające w modelu subskrypcyjnym urosły o 435%, zwiększając przy tym swoje przychody około 5 do 8 razy szybciej, niż rosły przychody spółek z indeksu S&P średnik P500. Od serwisów streamingowych, przez dostawy środków czystości, po auta na abonament, ekonomia subskrypcji wnika w każdy aspekt naszej codzienności, oferując wygodę, personalizację i nowe sposoby zarządzania domowym budżetem. Ale co tak naprawdę stoi za tym fenomenem? Jak zmienia on nasze nawyki i wpływa na przemysł rozrywkowy, kulturę oraz gospodarkę? Od mleka po internet. Sprzedaż subskrypcyjna nie jest tak naprawdę nowością. Już od czasów industrializacji ten sposób płatności był wykorzystywany do sprzedaży produktów kupowanych cyklicznie, takich jak mleko, gazety czy w późniejszych czasach telewizja kablowa i telefony. Jednak dzięki dynamicznemu rozwojowi handlu internetowego i bankowości sprzedaż abonamentowa wkroczyła na nowy poziom. Zmiany na rynku rozrywki. Pierwszymi dziedzinami, które zaznały ogromnej transformacji za pośrednictwem modelu subskrypcyjnego dostępu, były media i rozrywka. Dzięki temu, że internet daje możliwość odtwarzania niezliczonej liczby filmów i utworów w tej samej chwili, przez nieograniczoną liczbę widzów, serwisy streamingowe zaczęły wypierać wypożyczalnie płyt DVD, które nie mogły konkurować z tym, co zaoferował internet. Argumentem stała się też cena. Abonament na platformie o globalnym zasięgu, z dostępem do 1000 najnowszych produkcji bez wychodzenia z domu, kosztuje tyle samo, co wypożyczenie 2-3 filmów na płycie DVD. Dzięki deklaracji comiesięcznej płatności firmy streamingowe mogą pozwolić sobie na obniżenie ceny swojego produktu, zachęcając tym samym do korzystania z ich oferty. Zmiana formy konsumpcji kultury wpłynęła nie tylko na nasze nawyki, ale i na całą branżę rozrywkową, stawiając nowe wyzwania przed twórcami i dystrybutorami. Nie musimy już czekać przez tydzień na kolejny odcinek ulubionego programu, całe sezony są dostępne od ręki. Nie ogranicza nas także ilość płyt, które posiadamy, nieważne, czy jest to najnowsza piosenka młodej gwiazdy pop, czy koncert symfoniczny z lat 60.
Wszystkie te utwory znajdziemy w jednym miejscu. Z jednej strony daje to widzom i słuchaczom niespotykaną dotąd swobodę wyboru i elastyczność, z drugiej, wpływa na sposób, w jaki tworzona jest sztuka. Nowy system dystrybucji kultury ma też swoje minusy. Streaming wprowadził w kryzysową sytuację finansową kina czy muzyków, którzy tracą ogromne sumy pieniędzy na rzecz wielkich korporacji. Dużym echem w ostatnim czasie odbił się także strajk amerykańskich scenarzystów, którzy wraz z przejściem seriali na platformy streamingowe stracili gwarantowane im przez telewizję bezpieczeństwo finansowe. Różnorodne formy subskrypcji. Jednak subskrypcje to nie tylko rozrywka. Oprócz treści dostępnych w internecie możemy wydzielić także firmy, które w ramach comiesięcznej opłaty będą przesyłać nam produkty fizyczne oraz świadczyć usługi. Opcji jest naprawdę mnóstwo, od środków czystości, przez produkty spożywcze, aż po kosmetyki i wynajem aut. To wszystko możemy mieć dostarczane regularnie, bez konieczności pamiętania o kolejnych zakupach. Według raportu Blue Media z 2022 roku aż 11% badanych co miesiąc opłaca prywatną opiekę medyczną, a 8% korzysta z diety pudełkowej codziennie dostarczanej przez firmę cateringową. Równowaga i świadomość. Abonamenty to nie tylko wygoda, ale też nowy sposób planowania domowego budżetu. Subskrypcje mogą pomóc w zarządzaniu wydatkami, ale minimalny wysiłek, który musimy włożyć w otrzymanie w ten sposób produktu, może również prowadzić do zwiększonego konsumpcjonizmu, gdy nie jesteśmy świadomi, ile faktycznie wydajemy każdego miesiąca, a pieniądze niezauważenie znikają nam z konta. Usługi subskrypcyjne znacznie usprawniają nasze życie, od dostępu do nieograniczonych form rozrywki po ułatwienie codziennych obowiązków. Jednak, jak w każdej innowacji, ważne jest znalezienie złotego środka, świadome zarządzanie subskrypcjami, zwracanie uwagi na ekonomiczne i ekologiczne aspekty, a także regularne ocenianie, czy dana usługa rzeczywiście wzbogaca nasze życie, jest kluczowe w zrównoważonym podejściu do tego nowego modelu konsumpcji. W tym kontekście ekonomia subskrypcji może stać się nie tylko wygodnym rozwiązaniem, ale także sposobem na bardziej świadome i zrównoważone zakupy. Źródła: https://autopay.pl/baza wiedzy /badania i raporty /jak korzystamy z usług subskrypcyjnych badanie.